Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj może nie będziemy nagrywać na biurku, bo przyszła do mnie paczka i powiem Wam, ona mi się nie mieści na biurku, a to jest paczka z Temu. Tak, także ona mi się tu nie zmieści po prostu na te biurko, e, więc otworzymy ją sobie tak na podłodze po prostu, tak jak kiedyś się nagrywało, więc zaraz zaczynamy. Jeszcze patrzę, że jest rozerwana, mam nadzieję, że nic tam nie, nie wypadło. Dobra, mam. Statyw ustawiłam, teraz po prostu wezmę nożyk, porozcinam to. Ale zobaczcie, e, paczka jest e, rozerwana. E, także nie zacznijmy może od tego rozerwania tutaj. Patrzę, że dużo przeszła ta paczka w tym miesiącu. Uuu. Powiem Wam, że już nie pamiętam, co ja zamawiałam, ale to jest gigantyczny karton. Em, dobra, mamy na pewno żelki. Paczka strasznie śmierdzi e, papierosami, ale to tak bardzo, że chyba ją po prostu zaraz wyrzucę na dwór. E, mamy tutaj żelki, kilka kolorów, te typowo też te Morandi. E, to są te Moka. Myślałam, że jednak inne zamówiłam, ale dobra. Strasznie, po prostu strasznie śmierdzi. Och. Mamy też te złote, srebrne. E, zobaczymy. Mamy jeszcze o, jakiś sweet pink, później sobie porównamy. Mamy piórnik sto dwadzieścia graspy, też sobie zobaczymy. Mamy bidon, ale coś tu gruchocze, więc mam nadzieję, że się po prostu nie połamało. E, dla syna, e, no, wybrał sobie takie gumeczki, więc będzie miał. Pod spodem mam e, prawdopodobnie piórnik. I musimy otworzyć ten karton. Aż się boję, co w nim jest. Czy ja coś takiego wielkiego zamówiłam? Po prostu. Tak, już wiem, co to jest. To jest pojemnik na klocki Lego dla moich chłopaków, ale powiem wam, że chyba tego nie wyjmę. Więc rozetnijmy ten karton po prostu. Tak, mamy to. No nie ukrywam, dzisiejszy haul nie będzie pięk- najpiękniejszy. Um, także to jest cały ten e, problem tej paczki po prostu. Tutaj mam synka obok, więc razem otwieramy tak naprawdę. Tak, tak kochanie, samochodzik masz. Więc my to dzisiaj razem otwieramy. Jak widzicie, mamy trzypiętrowy pojemnik, mega wielki na klocki Lego. Zaraz sprawdzimy. Słucham.
Mamy tutaj trzypiętrowy pojemnik na klocki Lego z organizerami. Zaraz będziemy patrzeć, co tu jest i wracamy zaraz na biurko. Dzisiaj jest mega słoneczna pogoda, więc e, tego bidonu dziecięcego Wam nie będę pokazywała. E, ja muszę go zaraz sprawdzić i zobaczyć, czy on faktycznie... Albo dobra, sprawdźmy go po prostu. Jest taki fajny. E, musiałam coś dobrać po prostu. Miałam punkty, więc... O, z taką słomką. Tylko pytanie, co tu tak brzdąka w środku? Aha, jakieś zapasowe. Jakaś gąbeczka do mycia i ym, do mycia rurki e, jest ym, ten taki czyścik. Jak widzicie, mamy też tutaj e, trochę e, cienkopisów o languo. Niektóre już były testowane u mnie. E, mamy tak fioletowy, sweet pink, mamy Morandi jakieś. Mam też tutaj e, tak fioletowe, różowe, mamy highlight, czyli te białe, a powiem Wam, że te białe są świetne. Fajnie kryją e, przestrzenie, te przestrzenie właśnie, te takie ciemne kratki, które są w tych Disneyach. E, mamy tutaj skin, mm, to jest chyba ta skin jedynka. Mamy tutaj e, lipstick. Mam tutaj też kolejny Morandi, zobaczcie, że są inne. Mam nadzieję, że, mam wrażenie, że to, jest, e, to są te kolory dopamin z tego zestawu. Ale dobra, mniejsza o to. Mam też żółcie, to są fajne zestawy. Mam kolejne Morandi, tak, to są... I tu mam jakieś ciemne kolorki, też fajne. Zobaczymy jak później, jak one będą się sprawdzały. Także mam wszystko. Będzie film. Co tam jeszcze nie mam, to domówię. E, także tak, teraz sprawdźmy sobie ten piórnik. To jest ten sam piórnik, co już mi jeden przyszedł. E, był ostatnio we vlogu. Nie, nie vlogu. Był ostatnio pokazywany w haulu zakupowym. Tak, to jest ten, zupełnie ten sam, co mieliśmy. Także będziemy mieć co testować sobie tutaj em, i co organizować. No i ostatnia, najważniejsza rzecz, która do mnie przyszła, e, rozerwę to, uhuhu, mamy rozcięcie. Rozcięcie, no słabo, słabo. Ale przez to, że ten y, torba była rozerwana, rozetnę go i dobra, otwarte i sprawdźmy, co tu mamy. Także mamy tutaj wszystkie te odcienie. Będę miała akurat do filmu porównawcze, co się fajnie będzie sprawdzało. Powiem Wam, piórnik będzie świetną alternatywą dla podróżników, którzy będą kolorują sobie w pociągach czy coś. Super sprawa, tak naprawdę nie musicie mieć tych markerów w tym piórniku, możecie sobie poprzekładać czy guangny, czy graspy, czy languo, czy cokolwiek tam chcecie, albo jakieś wybrane kolory do kilku tam zestawów. No jedynie martwi mnie to rozcięcie, no słabo trochę, ale powiem Wam, fajny, solidny piórniczek. Ja już mam e, od nich ten mniejszy na czterdzieści osiem, więc no będziemy fajnie mieć porównanie do filmu. Będę mogła Wam przetestować troszkę rzeczy, także no taki niefajny, nieciekawy dzisiaj haul zakupowy, może nie na każdego będzie się to podobało. E, jeszcze lecę zobaczyć, jak ten pojemnik na Lego. Tak, ja mam z dziećmi naprawdę od groma Lego. Mamy tutaj różne, przeróżne pojemniki, takie głowy. E, mamy tutaj takie organizery, które były bardzo słabej jakości. E, no słabo się tutaj organizowało to, więc teraz otworzymy ten nowy zaraz i zobaczymy, co tu jest. W każdej tej części plastikowej, bo już otworzyłam, e, mamy też taki organizer. Tak, tu już synek organizuje, także mamy też taki organizer, e, który się wyciąga i mamy tutaj takie podkła-, e, podziałki, które możemy sobie tutaj fajnie poorganizować. Ale jeśli ktoś ma na przykład takie duże płytki, po prostu można je, e, zorganizować, że jeden pojemnik będzie na takie płaskie, jeden na takie duże, e, klocki, mm, czy na jakieś takie fajne budowle waszych, waszych dzieci. E, więc to jest super sprawa. My sobie organizujemy i może zobaczycie efekt końcowy. Jeszcze, jeszcze taka zagwozdka, bo, e, tak jak widzicie, to są klocki takie, e, jakby Lego. Mm. Ale gdy weźmiemy sobie taki klocek oryginalny od Lego, e, i przypniemy go, no to on po prostu odpada sam, no to się zupełnie nie trzyma. Także no to nie patrzcie, to, to nie jest kompatybilne. Dobra, my tu wróciliśmy ze sklepu. Będziecie mieć mały open box śmieciarki z Pepco. Powiem wam, dwulatek jednak u mnie ma mega fazę na takie sprzęty. Wszystkie traktory, koparki. No a ostatnio mm, jak zobaczył śmieciarkę w sklepie, to aż mi piała, no ale wiecie, wszystkiego naraz kupować nie będziemy. No ale dobra, przyszła pora i jest śmieciarka. Teraz jeszcze wszystkie zabezpieczenia zdjąć. Powiem wam, taka fajna polecajka za dwadzieścia, akurat ta dwadzieścia pięć złotych, ale dla dziecka. O, nie, no, poczekaj, po-, pokażemy na napęd. Mamy odgłosy i otwieraną mamy klapę. Tak? Super.
Przed chwilą był mały zwiastun tego, jak ja kolorowałam obraz i właśnie go skończyłam. Były jeszcze tutaj małe poprawki, jeszcze mi nie pasują te chmury, więc ja jeszcze muszę tutaj popatrzeć, popracować nad nimi. Trochę szczegółów poprawiłam, niektóre takimi białymi cienkopisami właśnie od... Zaraz wam pokażę. Tu mam akurat wersję Moka, tej firmy Moka, ale dla mnie to są identyko jak languo, bo mam też languo. Moka są ciut wyższe, ale ogólnie rysiki to wszystko jest dosłownie to samo, więc um, nie wiem, jak Wam się podoba. Powiem Wam, um, to jest ta książka, najnowszy tom, um, to jest ten najnowszy to, tom, Jeremy Maris go stworzył i to właśnie nie jest Disney i to, i to mi właśnie urzekło w tej kolorowance, że to jest coś innego, bo czasami po prostu brakuje już e, tych e, czegoś do zmalowania i zobaczcie, no moja wersja i wersja tego podglądu na samym końcu. E, mega mi się to kolorowało. Mam jeszcze pomysł, żeby pomysł, ochotę zmalować ten obrazek, ale teraz będę sięgała po obrazek numer sześćdziesiąt jeden. Teraz będę brała się za obrazek numer sześćdziesiąt jeden, chociaż jeszcze tutaj wiele mnie korci, żeby zrobić i tego króla lwa, i tą syr. Chociaż jeszcze ten pięćdziesiątka mnie korci, więc coś tu na pewno będzie jeszcze zmalowywane. Był tu taki fajny ten obraz, czy ja go teraz znajdę? Dosłownie ten, nie będę mówiła już kto to jest, <laughs> ale będzie walka dwóch światów, więc bardzo mi się to podoba. Mam ochotę to zmalować, tą wróżkę tak samo. Ten dinozaur jest dla mnie bardzo taki dziecięcy, ale jednocześnie bardzo fajny. Niektóre są takie mroczniejsze obrazy, no i ten w różach, podwójna strona, ale powiem Wam, że za, jak za różą nie przepadam, tak podoba mi się to, ale malowanie tego będzie wyzwaniem. Ten obraz tak samo, piękne czarne tło i tutaj tak się wybijają, wybijają te kolory niebieskiego i białego, więc coś tu będzie na pewno malowane. No i teraz czas na rozstrzygnięcie tego konkursu. Wiele osób z Was czekało, bardzo dużo osób w ogóle wypytywało mnie, czy to ona przypadkiem nie wygrała, więc wiecie, e, ja nie zdradzałam nikomu tak naprawdę i dopiero teraz nikomu nie chciałam właśnie zdradzać.
<laughs> Nie chciałam nikomu zdradzać, kto co wygrał. Wiecie, trochę takie... Mm, nie chciałam sobie tutaj sprawdzać i nastawiać się po prostu dla kogoś, więc zrobiłam sobie tak, że nie sprawdzałam i przed sekundą dosłownie tylko spisałam sobie z mojego YouTube Studio dane, które mm, mi się przydadzą, żeby ogłosić wyniki, więc mam jedna osoba. Powiem Wam tak, dwie osoby walczyły, dwie osoby walczyły bardzo, e, może walczyły, bardzo walczyły ze sobą. E, wiecie, e, w komentarzach e, była dosłownie, w komentarzach, e, jeśli chodzi o ilość e, komentarzy, była dosłownie różnica trzech komentarzy i jedna osoba dosłownie zwyciężyła, e, przeważając no dosłownie trzema komentarzami, trzy komentarze więcej. I to wiecie, ja, ja nie potrzebuję, żebyście pisali tam e, e, całych takich długich e, komentarzy czy coś. Wiecie, to się zlicza nawet jak wstawicie jeden zwykły komentarz, serduszko, jakąś buźkę czy coś, wszystko mi zlicza. Ja, ja widzę wasze komentarze, ja widzę, kto tam e, wygrywa, e, więc ja bardzo chciałabym pogratulować osobie, jeszcze nie powiem wam kto. E, tak, kolorowaneczka jest e, nowa, tylko wam otworzę, że e, to jest dosłownie nieużywana kolorowanka, ostatnio wam pokazywałam. Ale stwierdziłam, że mam kilka zestawów takich markerów, a do tego się przydadzą też markery. Nie wiem, czy będziesz posiadała, ale e, mam takie markery, więc z tego zestawu e, przekażę Ci wszystkie cztery kolory. To są takie białe. Zestawu będzie biały, czarny, złote i srebro. Ale mam też drugi zestaw markerów, więc dodatkowo dorzucam Ci nówki sztuki biały i czarny, bo wiecie, no do konturów to będzie tego potrzeba. Wrzucę wszystkie markery do jednego opakowania, żeby się tu nic nie wylało i w razie co nie uszkodziło kolorowanki. Więc ja tu będę zaraz pakowała. Oczywiście w pojemnik wpakuję wszystkie markery, które dorzucam od razu do kolorowanki. Wiecie, będziesz miała na testy. E, tak, zdradzam, to jest dziewczyna. Będziesz miała na testy trochę markerów, e, takich na próbę, mm, a, w re, a resztę będziesz musiała coś tam już... E, mam nadzieję, że jakieś markery już posiadasz, że kredki również, bo to jest kolorowanka i do markerów, i do kredek, e, także tro-, kilka markerów dam Ci e, jako dodatek. E, a teraz e, osoba, która wygrała, to jest e, Brygida czterdzieści osiem osiemdziesiąt. E, spisałam Twój e, nick, więc odezwij się do mnie na Instagramie lub w komentarzu, a na Instagramie się dogadamy, jeśli chodzi o wysyłkę.
E, I bardzo Ci bardzo gratuluję, e, bardzo dziękuję przede wszystkim za em, tak dużą aktywność. Więc ja t- dzisiaj Wam dziękuję za oglądanie i ja idę pakować paczuszkę, a może jeszcze Wam dogram kawałek, jak pakuję. Bardzo miło. Także ja jeszcze raz dziękuję e, Brygida czterdzieści osiem osiemdziesiąt za udział w ogóle i za tak bardzo dużą aktywność e, pod filmami. No i co? I teraz trzeba będzie spakować jakoś tą paczuchę. Powiem Wam, e, to jest właśnie dla mnie najgorsze, bo ja nigdy nie wiem, jak to zapakować, żeby to w miarę solidnie było. A wiecie, takich zupełnie nówka kartonów też nie mam. Mam nadzieję, że się nie obrazisz, jeśli to będzie taki zwykły karton, ale w środku postaram się zabezpieczyć idealnie tę paczuszkę. Miałam pakować paczki w taki zwykły karton po Amazonie, ale patrząc na to, jak ta kolorowanka się niszczy, to te kartony jednak nie dadzą rady. Znalazłam taki karton, więc ona idealnie mi się tutaj wpasuje. Wiem, to nie będzie jakieś takie bardzo profesjonalne, ale mam nadzieję, że Ci podpasuje i będzie po prostu bezpiecznie, bo nie chcę, żeby po prostu się uszkodziła, bo to jest naprawdę wielka książka i te brzegi bardzo, bardzo się niszczą w przesyłkach. Mam folię, więc tu wypełniam folią. Mhm. Damy tak dużo w miarę tej folii bąbelkowej. Teraz damy tą kolorowankę. O, i ona tu będzie miała w miarę wygodnie. Oczywiście dorzucam markerki. Jeszcze do tej paczuszki dorzucę takiego żelka od Languo białego, bo czasami do tych detali będzie potrzeba, więc ja tu wszystko wkładam do środeczka, żebyś tutaj miała i mam nadzieję, że Ci się spodoba. Oczywiście kilka dodatkowo naklejeczek i teraz zaklejamy całość, żeby to w miarę bezpiecznie dotarło. Tutaj zakleimy jeszcze. Zakleimy to. No i oczywiście jeszcze podziękowanie będzie ode mnie. To ja tutaj też od razu wrzucam. I teraz sobie zamknę paczuszkę i będziemy ją oklejać. Paczuchę wkładam jeszcze do takiego dużego foliopaka. I teraz wszystko zabezpieczę taśmą. I no i czekam tylko na Twoje dane i zamawiam kuriera. A ja na dzisiaj Wam już dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że to rozdanie było dla Was e, fajne i niedługo będziemy się widzieć w kolejnym rozdaniu. Także lecimy dalej po subskrypcję i za aktywność znowu będzie, i za aktywność znowu będzie nagroda. Tym razem będzie to podwójna nagroda, bo będą dwie rzeczy, o których też Wam dam znać już niedługo. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia. A Ty, Brygida, e, Brygida czterdzieści osiem osiemdziesiąt, odezwij się do mnie w, w wiadomości na, na Instagramie i dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia.